Poprzednio w Re:Zero. Garfield, dokonując samozapłonu i wybebeszając samego siebie, pokonuje Kafmę. Backstory owadziego generała przybliżone, zaś epicka walka kończy się powstaniem wyłomu w murach stolicy. Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omawiania nowelki Re:Zero. Dzisiaj na taśmie wjeżdża siódmy rozdział tomu trzydziestego drugiego pod tytułem Bitwa o Luphganę. Standardowo materiał składa się w głównej mierze ze streszczenia fabuły rozdziału, co kończy moja krótka opinia o nim i tym, co wnosi do całości fabuły. Dla tych nowych, tudzież mniej ogarniętych na moim kanale możecie znaleźć również serię z omówieniami z Oshinoko od zakończenia sezonu pierwszego, aż hen daleko poza to, co dostaniemy w zapowiedzianym sezonie trzecim, jak i serię z rozszerzenia lore Crossverse mojego autorskiego uniwersum, które poszerzam o rzeczy niezawarte w pisanej i publikowanej przeze mnie na Wattpadzie powieści pod tytułem Katarzis, do której również was zapraszam. A jeśli chcecie pogadać o Crossverse, anime czy mangach, jesteście twórcami, którzy szukają porady w twórczości, tudzież chcecie po prostu pograć w karty, to zapraszamy na naszego Discorda. Wszystkie linki w opisie. A już dzisiaj Petra i jej nowe umiejętności jako wsparcie dla Otto. Shuryaku podziwiają dorodną zwierzynę w postaci Fryderci, zaś Emilia rozpoczyna swoje starcie z Madeline. Standardowe ostrzeżenie przed oczywistymi spoilerami, a także prośba o łapkę w górę i suba, a teraz możemy przejść do materiału. Rozdział rozpoczyna się w namiocie dowództwa. Zikr z każdym raportem nakładał kolejne zmiany na mapie na polach bitwy. Przyznaje, że nigdy nawet nie przypuszczał, że będzie brać udział w bitwie uderzającej na stolicę jako członek buntowników. Vincent mówi, że nie pora na płacz i muszą jak najszybciej ustalić, kto strzeże bastionów. Gdy słyszy o Araki, Madeline oraz Kafmie, stwierdza, że mają do czynienia z samymi generałami pierwszej klasy, nawet jeśli Kafma jest niższy stopniem. Siłą mimo wszystko dorównywał boskim generałom. Priorytetem było ustalić, kto strzeże pozostałych bastionów i gdzie jest Moguro Hagane, który na pewno strzeże stolicy. Razem z Zikrem zastanawiają się nad tym przez chwilę. Mogli wykluczyć udział Gruwiego w walce, albowiem był potrzebny na granicy z Kararagi, gdzie miały miejsce niepokojące incydenty. Nie wiedzieli, czy w walce bierze udział również Olbart. Zbyt naiwne według Vincenta było wykluczenie go z walki przez brak ręki. Gos na pewno nie brał udziału w walce. Zakładał, że ten generał już nie żyje, lecz nie był tego pewien. Potencjalnie Cisza nie chciał tego ujawniać, aby nie zmniejszać morali w cesarskiej armii. Do namiotu przychodzi medium, która mówi, że skoro jednego z bastionów pilnuje Madeline, to ona tam idzie. Vincent mówi, że ta chyba postradała zmysły. Medium mówi, że skoro Madeline porwała Flopa i Rem, to spyta się jej, co z nimi zrobiła. Vincent mówi jej, że jeśli tam pójdzie, to zginie bezsensowną śmiercią. Medium mówi, że prześlizgnie się przez najmniej strzeżony punkt w obronie stolicy i poszuka brata. Vincent pyta się, gdzie niby takowy punkt się znajduje, gdy dziewczynie przypomina się, że miała mu coś do przekazania. Powiedziała mu, że pozostałych bastionów strzegą shinobi i głazoludzie.
Vincent pyta się jej, kto niby jej to powiedział. Rozdział skupia się przez chwilę na Ottonie i jego błogosławieństwie. Duszomówienie było mocą, która pozwalała rozumieć, co mówią zwierzęta, lecz w parze z tym szło również ogromne cierpienie. Statystyczna większość osób, która rodzi się z tą mocą, umiera przedwcześnie przez szaleństwo, do jakiego doprowadza natłok głosów w głowie, zaś ci, którym udało się przetrwać, nie są świadomi tego, jak poradzić sobie ze swoją zdolnością i spędzają życie w samotności. Otto nauczył się zaniżać czułość błogosławieństwa, a dzięki wsparciu ze strony rodziny udało mu się przeżyć. Obecnie działał na maksymalnych obrotach. Myślami ucieka do Emilii i Garfiela. Najchętniej wycofałby Emilię z pola walki, lecz domyślał się, że to nie będzie możliwe. Z kolei Garfiel, jak na takiego narwańca przystało, ruszy na pole walki, a po całej serii walk wróci do nich cały poraniony z uśmiechem na ustach. Czuł się za to odpowiedzialny i nawet jeśli nie mógł nic na to poradzić, nie zamierzał uciekać od odpowiedzialności. On również dawał z siebie wszystko. Petra daje Ottonowi chusteczkę, aby wytarł krew z nosa. Domyślała się, że to efekt nadużywania błogosławieństwa. Otto chciał dorównać Garfielowi. Doradca Emilii mówi, że wszyscy robią co mogą, więc i on zamierzał tak uczynić. Medium obecnie przekazywała informacje o dwóch bastionach Vincentowi. Otto wsłuchiwał się w pole bitwy, które zewsząd było obserwowane przez małe stworzenia, które rozumiał tylko on. Dobre wykorzystanie tych informacji przez Vincenta mogło zmienić losy całej bitwy. Petra mówi mu, że ilość przelanej krwi nie świadczy o ich użyteczności, a to, że każdy robi co może. Wyciąga do Ottona rękę, mówiąc, że ona także może się na coś przydać. Używa magii światła, której podstaw nauczył ją Roswaal. Mówi, że to ich wspólna walka. Otto ponownie wsłuchuje się w pole walki, wspierany przez magię światła. Rozdział przenosi się w okolice bastionu pilnowanego przez Madeline. Fryderyka w postaci bestii biegnie do walczących na dołach Mizeldy i Tarity. O mało nie zostaje postrzelona przez Mizeldę, gdyby nie Tarita, która uświadomiła jej, że zwierz stoi po jej stronie. Mizelda mówi, że jako zwierz Fryderyka jest przepiękna i gdyby spotkała ją w lesie, na pewno by ją ustrzeliła. Fryderyka uznaje to za komplement i przekazuje im nowe wieści. Miały przenieść się w okolice trzeciego bastionu strzeżonego przez głazoludzi. Istoty, które tam walczyły, były sztuczką jednego z dziewięciorga, Moguro Hagane. Rusza dalej przekazywać wieści. Na odchodne Mizelda mówi jej, że co prawda tego jej nie życzy, ale gdyby Fryderyce się umarło, to ją oskurują i będą przekazywać jej futro plemieniu Shuryaku z pokolenia na pokolenie. Frydercia, ja na twoim miejscu to bym uważał, żeby jakaś całkowicie przypadkowa strzała cię nie trafiła. Mizelda i Tarita dają znać walczącemu ze smokami Jamalowi, że przenoszą się na inny bastion. Zawadiaka początkowo ma ich polecenie gdzieś, dopóki nie słyszy, że to polecenie Vincenta. Jamal deklaruje, że ruszy przodem, przebije się przez mury i zarżnie zdrajcę, który zasiada na tronie. Ich wzrok skupia się na epicentrum walki na bastionie. Spowija go śnieg. Mizelda razem z Taritą mówią, że świat jest wielki i ten śnieg jest tego dowodem.
Emilia pamięcią sięga do rozmowy z Vincentem jeszcze przed walką na murach Lupagny. Vincent uświadomił reszcie, jak wyglądają fortyfikacje stolicy i jak one działają. Stolica miała kształt pięcioramiennej gwiazdy, zaś najbardziej wysunięte fortyfikacje zwano bastionami. Takie ułożenie ułatwiało obronę, zaś utrudniało szturm. Aby rozeznać się w sytuacji, musieli pozwolić buntownikom uderzyć w pierwszej kolejności, a gdy dowiedzą się, kto strzeże danego bastionu, poślą w ruch swoich ludzi. Emilia została odesłana do bastionu z Madeline, zaś Garf popędził walczyć z Kafmą. Emilia wiele słyszała o Volakii. Był to kraj o łagodnym klimacie, dlatego jego mieszkańcy nie byli przyzwyczajeni do mrozów. Aby ograniczyć straty do absolutnego minimum po obu stronach, Emilia zamierzała obniżać temperaturę pola walki, aż wszyscy zdrętwieją z zimna. Zaś ci, których nie rusza mróz, pokona sama Emilia. Madeline, czując, jak temperatura się obniża, mówi Emilii, że jej to nic nie da. Pyta się ją, czy nie nauczyła się niczego z poprzedniej porażki. Emilia mówi, że przecież starcie w Guaral przegrała Madeline. Emilia z Priscillą zostały jedynie zdekoncentrowane przez jej nagły ryk. Madeline mówi, że Emilia nic nie rozumie. Sorka Madeline, ale z tego co pamiętam, to ty z płaczem wołałaś tatusia, jak zebrałaś baty od dwóch tańcujących z mieczami księżniczek, więc za przeproszeniem zamknij ryj. Emilia każe zziębniętym zbrojowcom wycofać się z pola walki. Zasypuje Madeline dziesiątkami lodowych pocisków. Drakonitka przebija się przez jej atak, po czym rzuca skrzydło ostrzem tak, aby skosić nim uciekających buntowników. Emilia z całej siły kopie lecącą broń Madeline, czując, jak jej kości aż skrzypią od uderzenia, ale udało jej się ochronić buntowników. Madeline ściera się z Emilią, skrzydło ostrze kruszy kolejne lodowe miecze, lecz Emilia nie wydaje się przegrywać. Drakonitka pyta, gdzie jest ta druga kobieta, z którą walczyła w Guaral. Emilia mówi, że Priscilla razem z Jorną walczą na innym bastionie, zaś ona przybyła tu po swojego rycerza. Szybko się reflektuje, idąc w blef odnośnie rycerza Petry, na co Madeline mówi, że ma gdzieś ich problemy. Są jedynie irytującym robactwem i każdy, kto ośmieli się z niej zakpić, zginie w krwawej łaźni. Akcja przenosi się do bastionu pilnowanego przez Arakiję. Jorna, patrząc na piekło, jakie rozpętało się na polu walki, rozmyśla nad całą sytuacją. Normalnie pomyślałaby, że bunt został zainicjowany przez cesarza, aby wybić tych, którzy są przeciwko niemu, lecz obecnie wiedziała, że to Vincent zarządza buntownikami. Stanęła po jego stronie, albowiem prawdziwy cesarz dążył do pokoju, a uzurpator prowadził ich ku ciemności i wojnie. Staje naprzeciwko Arakii, gdy nagle na bastionie pojawia się Priscilla. Jorna mówi, że Abel powierzył ten bastion lisicy, lecz Priscilla nie zamierzała słuchać jego rozkazu. Arakia deklaruje, że osadzi Priscillę na tronie. Priscilla mówi, że po jej śmierci jej matki Arakia stała się jej przybraną siostrą i obecnie ta próbuje obsadzić ją na tronie. Z daleka sytuację analizuje Tot. Zauważył, że buntownicy do niedawna radzili sobie dość słabo, lecz obecnie zaczynali dobrze sobie radzić, co jest zdeczka niepokojące. No trzeba przyznać, że jak na akcję i rozpierduchę w poprzednich dwóch rozdziałach, to ten rozdział brzmi jak przejściowy między jedną akcją a drugą, co nie znaczy, że nie ma tutaj nic ciekawego. W pierwszej kolejności mamy kilka faktów odnośnie duszomówienia oraz nowa umiejętność naszej uroczej pokojóweczki. W kwestii Ottona to dostaliśmy już wiele przykładów użyteczności błogosławieństwa duszomówienia od Sanktuarium aż po Pristelle. W samym sanktuarium dostaliśmy retrosy Ottona i dowiedzieliśmy się, że przez swoją umiejętność był on wyrzutkiem. Zaś durne ludzie ze wsi uznawały go za dziwaka, jednakże poderwanie całej chmary żuczków, żeby pokazać, że puszczalska zdzira wcale nie zdradzała swojego kochasia z Ottonem, to coś pięknego. W samym sanktuarium błogosławieństwo duszomówienia może nie zostało użyte do pokonania main bossa, ale szczucie żuczkami Garfiela też było zabawne i na swój sposób genialne. Do tego tłumaczenie Subaru, co mówi do niego Patraszka i uświadomienie czytelnikom, że nasz smoczy raptor jest tsundere. Z kolei w Pristelli powiedział wodnym smokom, że Lej Batenkaitos obraził ich matkę i ogólnie sra im na dywan, dzięki czemu dumne stwory rzuciły się na niego z zamiarem zabicia. No to akurat było coś pięknego. W tym rozdziale jednak błogosławieństwo duszomówienia osiąga potencjalnie szczyt swoich możliwości, jakim jest monitoring całego pola walki. Otto jest w stanie wychwycić wszystko, co mówią pomniejsze stworzenia jak wiewiórki, jaszczurki czy robaki. To sprawia, że Otto jest skarbnicą informacji o tym, co dzieje się na polu walki, co czyni go skuteczniejszym niż posłańcy z raportami. Przekłada się to jednak na zdrowie Ottona, albowiem wystawianie się na tak dużą ilość bodźców powoduje krwotok z nosa. Nie jestem lekarzem, ale potencjalnie przeciąża to jego system nerwowy czy coś. Do tego poznajemy dość nieprzyjemne realia, jakie idą w parze z błogosławieństwem duszomówienia. Wychodzi bowiem na to, że Otto jest ewenementem w kwestii posiadania tego błogosławieństwa, albowiem statystyczna większość jego użytkowników umiera w młodym wieku przez brak kontroli nad swoim darem. Szczerze powiedziawszy, jest to bardzo ciekawe podejście ze strony autora, ponieważ większość mangaków, pisarzy czy reżyserów idzie raczej w schemat rozumiem zwierzęta i fajnie jest od razu chillera i utopia. Autor Re:Zero wtrącił tutaj nutkę realizmu, przez co Otto usłyszał dosłownie każde zwierzę, którego dźwięki do niego docierały. Wyobraźcie sobie, jak bardzo musi być to upierdliwe na terenach wiejskich. Masa robaków w okolicy i czujesz się, jakbyś był w ścisłym centrum miasta, jeśli chodzi o dźwięki. Wyobraziłem sobie, jak w lecie za dnia wkurzają mnie muchy, które sobie latają i coś tam mówią, a w nocy non stop słyszę komary, jak mówią daj żreć, daj żreć, albo agonalne krzyki, bo odpaliłem rajda. Chryste, ja bym chyba oszalał po niespełna dobie, albo psy drące mordę co chwila, czy kocury, gdy przychodzi okres rui u kodzic. Wyobraziłem sobie, jak słyszę psy krzyczące spierdalaj z mojej ziemi i kocury wołające pod oknem daj dupy, daj dupy, daj dupy! Dalej mamy nowe przydatne umiejętności Petry, a konkretniej magia światła. To, czym jest magia światła, zostanie nieco wyjaśnione później, zaś sama magia światła odegra jeszcze w tej bitwie o Luphganę naprawdę sporą rolę, ale nie w wykonaniu Petry. Oj, wierzcie mi, to będzie cudowna szarża. Nie ukrywam, jest to zdeczka zaskoczenie, że Petra umie w magię. Niby wszyscy wiemy, że służba Rozwala ma zapewnioną wysokiej klasy edukację, co nie zmienia faktu, że posiadanie przez Petrę jednego z dwóch rzadkich atrybutów jest zaskakujące. Potem mamy trochę śmieszkowania z tego, że Mizelda wyjątkowo nie chce wyruchać każdego samca w zasięgu wzroku i tym razem chciałaby oskurować Fryderykę. Jak absurdalnie by to nie brzmiało, mnie autentycznie bawią teksty Mizeldy w stronę pokojówki, Jakim to ona jest cudownym zwierzęciem. Volakia bez Mizeldy byłaby pozbawiona najlepszego humoru w historii Re:Zero, Change My Mind. No i finał tego rozdziału, czyli zapowiedź walki Emi z Madeline oraz Arakii przeciwko Priscilli z Jorną u boku. Nie da się ukryć, że teraz to panie zagrają pierwsze skrzypce, a starcia będą epickie, że głowa mała. W dodatku tym razem to buntownicy mają przewagę atrybutu, bo w końcu Emi to użytkowniczka lodu, a Madeline jest smokiem. Nie tylko Chisha umie grać w Pokemony, jak widać. Tutaj akurat już jedna rzecz zaczyna mnie wkurzać w Madeline, czyli ta jej arogancka postawa. Niby rozumiem smocza duma i te sprawy, ale Emi bez żadnej złośliwości mówi jej, że w Guaral to akurat drakonitka dostała w dupę, co jest, no, zgodne z prawdą. Ja myślałem, że to Regulus jest irytujący w tym swoim nie możesz mnie dotknąć, nie możesz mi nic zrobić, rób co chcesz, ale ja i tak jestem istotą doskonałą, ale jednak Madeline jest jeszcze bardziej wkurzająca, bo u Regulusa to te przechwałki miały minimalne odbicie w rzeczywistości, bo jego autorytet czynił go solidnym przeciwnikiem. Oczywiście przemilczę fakt, że Madeline przynajmniej nie płacze jak ostatnia ciota, gdy odbierze się jej moc. Tak nienawidzę Regulusa, a o co chodzi? Nie da się ukryć, że Madeline jest silna, ale jej arogancja zdecydowanie nie jest cechą, za którą idzie ją polubić. Inaczej jest w przypadku takiej Jorny, Kafmy, Ceciliusa czy Olbarta, albo chociażby Arakii. Bo ile Olbart nie bez powodu nosi tytuł złośliwca, tak nie wiem jak wy, ale ja go nawet polubiłem. Co do Arakii, to ona jest nie tyle arogancka, co bardzo szybka, bo wiecie, mądrość ją goni, ale ona jeszcze szybciej ucieka. Plus ja tam uwielbiam jej relację z Toddem. Ona ma wtedy vibe takiego posłusznego pieska, ten wzrok nieskalany żadną myślą, ale jednak cały czas siedzi lub stoi obok i patrzy na Todda i co rusz pyta, po co mu oznaczenia na mapie, co zaprząta jego główkę. No to taki trochę piesek, no, no nie ma co. Madeline przynajmniej na razie niespecjalnie polubiłem, mimo że w prawdziwym życiu raczej nie powiedziałbym tego otwarcie, a już na pewno nie prosto w twarz. Ale nie wiem, może mój brak sympatii zniknie wraz z kolejnymi rozdziałami, choć na razie w to wątpię. A wam jak podobał się rozdział? Dajcie znać w komentarzach. Wbijajcie także na mojego Twitcha, Wattpada, Discorda, Instagrama, także kanał współtworzony z Nishino. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale. Kolejny materiał z omawiania nowelki za dwa tygodnie, albo więc za tydzień wracamy do Crossverse. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Do zobaczyska, ludziska.